Znajdujemy się przy bramie wejściowej do ogrodu. Jak ją przekroczymy, to przechodzimy w zaczarowany świat baśni i legend kaszubskich. W ogrodzie znajduje się 7 stacji, przy której jest inna legenda, a przy niej mała architektura nawiązująca do niej. Możecie tam przeczytać baśnie w języku polskim, kaszubskim, angielskim i niemieckim. Znajduje się też kod QR. Jeżeli go zeskanujecie, to przeniesie Was na naszą stronę i tam będziecie mogli odsłuchać.
Kinamy. A, i na pamiątkę bierzemy.
Oho, Mamy pamiątkę z otwarcia.
Brawo. To był plan od dawna. Jak zwykle były przeszkody i jak zwykle Rada Miasta, burmistrz musi zastanawiać się, na co przeznaczyć pieniądze, bo wiecie, wszystko dużo kosztuje, ale uznaliśmy, że miejsce przy bibliotece z takimi baśniami w piękny, inny sposób podanymi, przedstawionymi jest bardzo ważne dla was, dla waszego rozwoju. To będzie miejsce, gdzie możecie przychodzić sami, z rodzicami, z dziadkami i oczywiście my mamy nadzieję, że będziecie dbali o to miejsce i nie pozwolicie, żeby ktokolwiek też niszczył to miejsce. Obiecujecie?